Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku ABC Tuningu i jest ze mną po raz kolejny Olek z firmy FMIC.
Cześć Wam.
Z firmy FMIC? No tak, w sumie to twoja firma, więc jesteś z tej firmy, tak? Olek, czyli właściciel. Temat, który poruszę na pewno jeszcze raz na kanale, poza tym dzisiejszym, bo zrobię test, bo poza tym, że my sobie gadamy dzisiaj, to jeszcze trzeba pokazać czasami ludziom. Ale dokładnie, bo wiesz, teorii jest dużo, niektórzy mówią, że można grafen do silnika wlać i będzie, nie wiem, na słodko bąki puszczał, więc jest spoko.
Porównać teorię z praktyką.
Przewody w stalowym oplocie. Temat, który jest dla mnie nieodzowną dziedziną tuningu. Niezmiennie, cokolwiek bym nie przerabiał, jakiegokolwiek auta bym nie wypuszczał od siebie z firmy, zawsze idzie oplot. No i teraz takich kilka pytań. Co to jest ten przewód w stalowym oplocie? Dlaczego jest ten przewód w stalowym oplocie? A skoro jest i jest fajny i co on daje, to dlaczego producenci go nie robią? I na to dzisiaj odpowiemy chyba sobie w tym odcinku. Zacznijmy przede wszystkim od kosztów. Kosztów, bo są takie widełki cenowe.
Są widełki cenowe. Ogólnie my sprzedajemy przewody firmy Hell Performance. Są to angielskie przewody, bardzo dobre, uznane w motorsporcie, sporo osób na nich jeździ, także tutaj nie ma co się martwić o jakość, wytrzymałość i tak dalej. Cena podstawowego zestawu, wiadomo, że zależy to od ilości elementów, od skomplikowania i tak dalej.
To liczmy 4 elementy.
Zaczyna się od 380 zł za zestaw, czyli nie jest to jakiś kosmiczny koszt, patrząc na to, co otrzymujemy.
Dobrze, i teraz mamy tak, przewód w stalowym oplocie. No ja tu widzę w tej chwili, tak wiesz, trochę będę takim cringe'em, taką cebulę, ja mam tak 300, jak tu nie widzę z tego oplotu, no ale coś tam czuję pod palcem, wiesz.
No jest tam oplot.
Czyli jak zdejmiemy, to jest tam gumowy wężyk opleciony siatką.
<laughs> Jest to teflonowy przewód opleciony stalowym oplotem i do tego jest taka gumowa, kolorowa taka nakładka jakby po prostu. Mam, z racji tego, że jest wiele kolorów, blisko 20 kolorów do wyboru, czyli mamy jakieś tam czarne, jakieś szare, grafitowe, karbonowe, niebieskie i tak dalej.
One na coś mają wpływ? No, wizualny, dobrze.
Wizualny.
No i teraz pytanie najważniejsze według Ciebie, bo tu jakby zbijemy swoje dwie teorie. Po co nam są przewody w stalowym oplocie w samochodzie? Co one nam dają takiego?
No mają wiele zalet w stosunku do zwykłych gumiaków. Po pierwsze nie puchną, nie parcieją, czyli na przykład jeśli hamujemy, gumowy przewód, mimo tego, że jest też zbrojony, zawsze delikatnie spuchnie, czyli ten cały płyn, to całe ciśnienie nie idzie na tłoczek, tylko też delikatnie idzie w to puchnięcie. Tutaj nie ma miejsca żadne puchnięcie, czyli cały płyn, całe ciśnienie idzie bezpośrednio na tłoczek, czyli mamy szybszą reakcję hamulca, ten hamulec jest twardszy, pewniejszy. Odchodzi nam z czasem parcienie przewodu, czyli puchnie jeszcze bardziej. Odchodzi nam możliwość pękania, gdzie w moim samochodzie raz pękł mi przewód przy hamowaniu, płyn gdzieś tam siurał bokiem, skończyło się dobrze, o dziwo. Drugi przypadek miałem taki, że przewód gumowy mi się przetarł, czyli miałem drugą awarię gumowego seryjnego przewodu hamulcowego. Tutaj ten przewód, no trzeba się mocno postarać, żeby się przetarł, bo wiadomo, stal <laughs> ciężko przetrzeć.
No właśnie, i teraz powiedzmy sobie szczerze. Układ hamulcowy działa identycznie praktycznie jak prasa hydrauliczna. Tam nic nie krąży, bo niektórzy mają w ogóle takie pojęcie, że tam coś krąży.
Wiesz, dolewanie płynu do zbiorniczka. No, słuchajcie, tam nie ubywa tego płynu, go tylko ubywa wizualnie Wam w momencie, kiedy się zużywają tarcze i klocki, no to ten tłoczek wychodzi coraz dalej, więc w zbiorniczku automatycznie się troszeczkę obniża. To się nie dolewa, pamiętajcie, tak z góry mówię. Nic nie krąży. Po prostu w momencie, kiedy wciskacie hamulec, zaczynacie tłocznie, tak jak w prasie hydraulicznej, przez pompę ABS-u, przez wszystko, ten płyn zostaje pchnięty. W momencie, kiedy on jest pchnięty i nie ma miejsca, bo ani pompa nie ma w sobie, pompa się nie rozszerza ABS-u, ani przewody stalowe czy miedziane też się nie rozszerzają. Najbardziej takim newralgicznym elementem jest ten właśnie oto przewód. I no właśnie, to on mimo wszystko zawsze troszeczkę powoduje tą miękkość. Kiedy macie sztywność poprzez stal, jest fajnie, ale mamy też ryzyko zużycia poprzez parcienie co chwila zminimalizowane. Wiemy, jak długo potrafią przeżyć te przewody? Nie wiemy jeszcze.
Mają dożywotnią gwarancję producenta, także nawet za 50 lat, jak ci puści taki przewód, to się zgłaszasz do Hela i ci wymieniają na nowe.
No dobra, Olek, czyli odkryliśmy tak naprawdę, dlaczego producenci nie montują tych przewodów.
No, zapewne jest to <laughs> jeden z argumentów, który przemawia za wyższym kosztem późniejszego użytkowania samochodu.
Przede wszystkim, po pierwsze, producent musiałby wydać, no wiadomo, że jakby tam się dogadał z jakąś firmą, to już by nie kosztowało 350, ale tam z 200 parę. Ale w momencie, kiedy projektant projektując auto miałby zaprojektować element, który normalnie dość często się w aucie wymienia, bo przewody hamulcowe to jest parę lat i trzeba je wymienić tak naprawdę, straciłby możliwość kolejnych wymian w autoryzowanych stacjach obsługi, czyli ASO by nie zarabiało. Bo teraz na czym ASO zarabia? No ASO nie wymieni jednego, jak już jeden parcieje, to trzeba wymienić cztery.
Cały zestaw.
Trzeba wymienić od razu cały płyn, nawet jak był pół roku wcześniej wymieniany, no bo to było ściągane, poodpowietrzać wszystko, to odpowietrzniki mogą się urwać, a to wtedy trzeba zregenerować zaciski. No i nam się robi, wiesz, z wymiany przewodów remont układu hamulcowego, więc to jest bardzo istotna rzecz i przede wszystkim wasze bezpieczeństwo, bo ja pierwszy etap modyfikacji, bo na przykład, nie wiem, ostatnio robiliśmy Skodę Fabię jedynkę, pozdrawiam zresztą naszego widza, jako klient robił u nas. Poczciwy 1.9 TDI, starszy pan tutaj gdzieś, no to już tak swoje, jak on to mówi, przeżył. Dość starszy pan i mówi, no co ja, Michu, mam z tego życia? Mówi, no na koniec chciałem mieć boosta, no to z tego 1.9 to tam, wiesz, w tej Fabii żeśmy ponad 200 plus zrobili, nie? Więc myślę, że jak na Fabię 1 to fajna skorupka. Podstawowa modyfikacja, przewody, płyn sportowy, bo o tym też zaraz powiemy sobie. Tarcze, klocki z najwyższej półki, wiesz, nacinane, nawiercane, bo już tak naprawdę zaciski były największe w tej Fabii, jakie były dostępne, bo nawet w RS-ie były podobne. I powiem Ci, zrobił robotę. Zrobiło robotę bardzo dużą, bo nam się nie puchło, nie gotowało. Bo teraz poza puchnięciem przewodów, omówmy sobie, co w nich krąży. No krąży w nich płyn.
Płyn hamulcowy, czy no nie krąży w sumie, ale jest.
No to znaczy, co w nich krąży, w sensie, wiesz, w nich się znajduje.
W tych przewodach, tak, płyn hamulcowy. I ten płyn należy co jakieś tam 2 lata, czy co ileś tysięcy wymieniać, no bo on się robi nam paciapą, która się zaczyna gotować tak naprawdę.
No dokładnie.
Właśnie. I powiedz mi, sportowe płyny też macie w ofercie?
Mamy Motula, mamy Millersa, Redline'a.
Dobrze, i one czym się różnią od normalnych?
Wytrzymują wyższe temperatury, aczkolwiek tak jak wspominałeś, że trzeba je częściej wymieniać, bo im niższy DOT, tym teoretycznie dłużej to wytrzymywało. No sportowe płyny są lepsze, ale wymagają częstszej wymiany.
Dokładnie. Dobrze, no zatem krótko, znaczy to nie jest tak do końca krótko omówiony temat, bo tam te parę minut nam zajęło. Czy warto, czy nie warto? Ja Wam tego nie powiem, ani Olek tego nie powie, bo to już po tym odcinku sobie chyba sami możecie uświadomić. Natomiast jeżeli chcecie, to nie Big Brake Kit za 50 tysięcy na początek.
Dokładnie, jest to najtańszy sposób, żeby poprawić sprawność hamulca. Każda wymiana przewodów gumowych na stalowym oplocie to jest taki wow, ale ten hamulec łapie, nie?
No właśnie chcę zrobić chyba, wiesz co, zrobię test. Otworzymy, wiesz, drzwi, zobaczymy, w którym momencie pedał, wiesz, zaczyna łapać, tak, na najprostszym. Zmierzymy te odległości i, wiesz, zamienimy przewody, zmierzymy te odległości. No to będzie najbardziej miarodajne, no bo nie ruszając tego płynu, wiesz, zobaczymy, nie?
No dokładnie.
Pokażemy, jaka jest różnica, bo też prędkość reakcji, bo wiecie, wy macie ułamek sekundy, jadąc 140 km na godzinę na autostradzie, w momencie, kiedy zapala Wam się gdzieś coś przed oczami, że trzeba hamować, zanim mózg wyśle sygnał do nogi, jeżeli czas się zbliża wciśnięcia, to mijają jakieś tam milisekundy, zanim Wy naciśniecie, to mija milisekunda, no i zanim ten przewód gumowy spuchnie, tak, mija milisekunda, więc czasami ta milisekunda w życiu to jest być albo nie być.
Spuchnie, jeszcze dociśniecie hamulec, także to...
Ale zanim dojdziemy do końca, pamiętajcie o tym, że no właśnie, cały czas trwa promocja na Mubi.pl, ale to, że trwa, to jest pół biedy, bo się pozmieniało, a dużo się pozmieniało, ale zanim się powiem, co się pozmieniało, przede wszystkim zakomunikujmy sobie jedną rzecz. Mubi.pl to jest porównywarka ubezpieczeń wirtualna OC, AC, NW. Wpisujecie w dane waszego pojazdu, wszystko tak jak trzeba, nie kłamiemy o zniżkach, zwyżkach i wypadkach. Klikacie oblicz, ułoży Wam się składka od najtańszej do najdroższej. Jeżeli ta oferta Wam akurat pasuje i jest spoko, no to klikacie sobie zakup. Jeżeli zakupicie poprzez podany link w opisie na Wasze konto, wraca 150 zł i to jest spoko, ale wraz z tymi 150 zł wychodzi Wam taki mały kodzik. I to jest kodzik polecający. Jeżeli Wy ten kodzik polecicie mamie, tacie, koledze i tak dalej, i tak dalej, to za każdą zakupioną polisę z tego kodzika wraca 5 dych, czyli w sumie łącznie można szarpnąć dwa kafle, więc no co, klikamy, działamy, jak się podoba, to korzystamy.
Tak trochę bezpieczeństwa. No dobra, a jak chcecie zobaczyć, jak to wygląda cenowo do waszego samochodu lub jak to wygląda w zależności od koloru i wszystkiego innego, to znajdziecie link do FMIC w ofertach Allegro też. No i sobie przeklikajcie, tyle, jeżeli chodzi.
No mamy te przewody do wszystkich samochodów, każdej marki, każdego modelu, w każdym możliwym kolorze, także jeśli nawet coś tam nie jest wystawione, bo to tego Allegro by <laughs> brakło w końcu wystawić każdy kolor, każdy model, to piszcie, dobierzemy na pewno.
No to się zgadza, bo... Tak. To jeszcze znajdziecie u nich, tak, dokładnie. No dobra, dziękujemy, podobało Wam się, pomogliśmy takimi krótkimi odcinkami. Kciuk w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, cześć.